Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą imprezę. Myślę, że po tych kilku latach dzisiaj mogę powiedzieć, że na początku byliśmy gośćmi tej imprezy, którzy szukali wiedzy na temat pojazdów elektrycznych, infrastruktury, systemów ładowania. Dzisiaj gościmy jako Lasy Państwowe, już jako osoby, które mogą się podzielić z uczestnikami, gośćmi tego spotkania własnymi doświadczeniami. Lasy Państwowe od dwa tysiące siedemnastego roku realizują projekt rozwojowy pod tytułem Las Energii, który przede wszystkim opierał się na rozwoju odnawialnych źródeł energii i szczególne miejsce w tym projekcie ma elektromobilność.
Drodzy Państwo, stawiamy na elektryfikację, na ekologię i na ekonomię. Jeżeli chodzi o parametry techniczne tego samochodu, baterie są sześćdziesiąt cztery kilowatowy, zasięg około czterysta trzydzieści kilometrów. Co najważniejsze, cisza samochodu, cisza silnika, która pozwala nam zdecydowanie zwalczać szkodnictwo leśne i to jest największym walorem tego samochodu. Jeździmy samochodem półtora roku czasu, nie było żadnych problemów, w związku z tym, y, jesteśmy bardzo zadowoleni. Posiadamy własną fotowoltaikę, która pozwala nam ładować samochód praktycznie bez kosztów.
Zależy nam na tym, by jak najmniej produkować C O dwa. Bezemisyjne auta pozwalają nam dbać o przyrodę, nie zostawiają śladu węglowego, dzięki czemu przyszłość przyrody w naszym kraju dla przyszłych pokoleń będzie czystsza, lepsza i piękniejsza.
My jako Lasy Państwowe w tej chwili posiadamy stacje ładowania, jest ich około stu. Dążymy do czterystu stacji ładowania. Sam samochód elektryczny też jest przecież autem, który nie wymaga tak dużych nakładów finansowych w użytkowaniu już jak zwykły samochód standardowy. Wiadomo, odchodzą wymiany olejów, te wszystkie rzeczy eksploatacyjne. Jest to przyszłość dla takich potrzeb standardowych nadleśnictw, to, to na pewno będą tych samochodów będzie coraz więcej.